Ale co, ale co, ale, ale co mam mówić? Ale czemu się śmieje ze mnie?
Tak po prostu.
Nie, nie śmiej się ze mnie.
Nie śmieję się.
Chcesz na jeden na jeden?
Nie.
Zobaczysz, porobię cię. Dawaj, wychodź z klatki. I dawaj, będziemy się napierdalać. Kurwa mać, ale mi strzeliło. Nie, dobra, ja, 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 ja mniej, ja mniej gadam. Ja, nie,
Gardło ci boli.
nie boli mnie właśnie.
Co to cię boli?